Ja już jestem w wieku średnim i to jest ciężkie, bo ja mam tyle rzeczy na głowie. Nie wiem, czy kojarzycie wykres szczęścia w czasie. Możecie sobie sprawdzić w internecie. To wygląda mniej więcej tak, że jesteśmy szczęśliwi. To rośnie do 25 roku życia i potem zaczyna zjeżdżać. Zjeżdża, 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 odbija i jesteśmy tak samo szczęśliwi mniej więcej jak w 25 roku życia, dopiero w 65 roku życia. Statystycznie oczywiście. No. Czyli ja jestem w dołku dołków. Kojarzycie, jak jest taki cycek starej baby, tak? Taki, to ja jestem w tym miejscu co sutek, tak? Ja się nie mogę doczekać, jak ja będę miał 65 lat. Jezu, jakie to będzie... Ja już wiem, jakim typem emeryta ja będę. Taki, wiecie, że komunikaty przychodzące już nie docierają zupełnie. Taki typ, że ja swoje wiem, co mi będą pierdolili, tak? Tak jak mój ojciec, tak? Pamiętam, jak podchodzę do ojca i mówię: tato, tato, denerwuję się przed występem. A tata na to, no, to się nie denerwuj.